Pani premier Beata Szydło zapowiedziała w wywiadzie dla tygodnika Solidarność, że rząd postara się uporządkować sytuację organizacji pozarządowych, powołać Narodowe Centrum Społeczeństwa Obywatelskiego. No i z jednej strony dobrze, bo wiemy, że ta sytuacja faktycznie nie była uporządkowana, z drugiej strony kryją się w tym pomyśle różne niebezpieczeństwa. Podstawowe jest takie, że trzeba sobie zadać pytanie, czy on nie został wymyślony pod wpływem rewelacji, i tutaj bym słowo rewelacje jednak wziął w cudzysłów, dotyczących różnych organizacji pozarządowych i tego, jak określiła pani premier, że były one podporządkowane politykom, politykom w domyśle nie oczywiście z obecnego, ale z poprzedniego rozdania. Przy czym w różnych materiałach, które dotyczyły tych organizacji pozarządowych, ani razu nie zostało wykazane i dowiedzione, że one były w jakikolwiek sposób podporządkowane. Owszem, one dostawały publiczne pieniądze, ale nikt nie wykazał, że dostawały je za nic, że praca, którą wykonywały, nie była nic warta, ani też, że chodziło tutaj o jakieś zależności, czy to rodzinne, czy to polityczne. Więc trochę to, prawdę mówiąc, wyglądało na robienie wideł z igły. No ale to nie znaczy, że sam pomysł może być zły, tylko jakie pojawiają się tutaj od razu zastrzeżenia i jakie dzwonią dzwonki alarmowe. No przede wszystkim ten, że jeżeli ma to być jakaś jedna scentralizowana struktura dysponująca wszystkimi pieniędzmi, to jest to dokładnie zaproszenie do tego, o co właśnie pretensje mieli krytycy tego dotychczasowego systemu, czyli że pieniądze będą dostawali ci słuszni, słuszni z punktu widzenia danej władzy, a ci niesłuszni w ogóle ich nie będą dostawali. No bo jak mamy scentralizowany system i coś, co się nazywa Narodowe Centrum czegokolwiek, to wiadomo, że obecna władza, dana władza będzie chciała na tym położyć rękę i być może teraz to będzie oznaczało dla organizacji w cudzysłowie niesłusznych cienkie i, i trudne lata, ale jak się władza zmieni, to dla organizacji obecnie słusznych będzie to oznaczało cienkie i trudne lata. Więc o ile sam pomysł może być ciekawy, to mam nadzieję, że te decyzje nie zostaną podjęte bez konsultacji z organizacjami pozarządowymi, bez wysłuchania ich głosu i to głosu wszystkich tych organizacji, również tych, które są, które są kierowane przez osoby w jakikolwiek sposób powiązane, czasem wyłącznie rodzinnie, z tymi, których obecna władza niespecjalnie lubi. Tylko wtedy może się to sprawdzić, mieć sens i zapewnić dobry nadzór nad pieniędzmi publicznymi, na którym przecież wszystkim nam zależy.